Witajcie kochani, kolejny tydzień, a nie, kurczę, nie, nie minął kolejny tydzień i H B O zdecydowało się wrzucić kolejny odcinek. Tym razem odcinek piąty o tytule Wytrwać i przeżyć. Dzisiaj w nocy pojawił się na platformie H B O Max i muszę przyznać się, że jest to jeden z moich ulubionych. Dla mnie chyba najlepszy odcinek ze wszystkich do tych, które dotychczas były. Bardzo spójny, fajnie to wszystko się zazębia. Podobało mi się, jak zbudowano postacie, pokazano ich motywy, dlaczego są, zachowują się w taki, a nie inny sposób, dlaczego wcześniej zachowały się w taki, a nie inny sposób. Fajnie się rozpoczyna ten odcinek od... Dobra, od razu jeszcze tylko powiem, jak zawsze, pamiętajcie, spoilery są w tej recenzji, mojej opinii na temat kolejnego odcinka, tak więc w-, przestrzegam, jeśli ktoś nie oglądał, obejrzyjcie wpierw i dopiero potem zapraszam serdecznie do obejrzenia tego materiału. No dobra, lecimy. Odcinek rozpoczyna się w retrospekcją pokazującą Ellie i Joel w-, są na muszce broni trzymanej przez Henry'ego i Sama. No i muszę Wam przyznać, że naprawdę świetnie pokazano i postać, i postać Henry'ego, i postać Sama, który z tego co widzę, jak dobrze zrozumiałem, jest głuchoniemym dzieckiem. I naprawdę aktor, który wcielił się w rolę Sama, naprawdę bardzo fajnie zagrał, bardzo przekonująco. Zresztą rola Henry'ego, aktora, który grał Henry'ego też, on nie gra jakiegoś nie wiadomo jakiego członka ruchu oporu. Wręcz przeciwnie, on jest taki zalękniony, przestraszony. Później okazuje się, że Henry był kolaborantem, który współpracował z Fedrą i dlatego Caitlin, czyli przy, przywódczyni ruchu oporu, który w Kansas City zdobył, zdobył panowanie i całkowicie odbił miasto od fe-, z panowania Fedry, no i dlatego ona właśnie go szuka, tak, że on był informatorem. I ona właśnie w-, pokazane jest, jak w-, znajdują kolejnych informatorów w tej retrospekcji.
I na przykład ten, ten lekarz, który, którego ta Caitlyn zabiła w odcinku czwartym, on też właśnie pomaga Henry'emu i Samowi. I później dowiadujemy się, jakie były jakby motywy Henry'ego. Okazuje się, że Sam, jego młodszy brat, zachorował na białaczkę i żeby zdobyć lek, który miał, uratowałby Samowi życie, Henry musiał poświęcić nie tylko jakieś tam, nie wiem, może fundusze, może coś tam jeszcze, co, co miał, albo jakieś, nie wiem, cokolwiek, jakieś, nie wiem, przedmioty wartościowe, prawda? Niestety musiał wydać przywódcę ruchu oporu w mieście, Fedrze, i on to zrobił, tak? I to był właśnie brat Caitlyn, tej przywódczyni ruchu oporu aktualnej. No i jakby ta cała, ten cały żal po stracie tego brata pokazany jest właśnie, jak on napędza tą Caitlyn i ona jakby rozpędza ten ruch oporu, prawda? W tej, w tym, w tym, w tej pogoni za tymi wszystkimi właśnie kolaborantami i pokazane jest na samym początku właśnie ta brutalność ludzi, jak ty, po tych latach opresji, tam jest powiedziane, że chyba piętnaście lat Fedra trząsła właśnie tym całym miastem, tym Kansas City, i pokazane jest właśnie, jak puszczają właśnie te, te hamulce tym ludziom, którzy w końcu pokonali tą Fedrę i tam wszystko samosądy, wieszają tych żołnierzy, egzekucje, strzał w głowę i ogólnie, no po prostu no, tak, tak, tak jakby ci ludzie wreszcie zrzucają z siebie jarzmo, tak, te kajdany i, i wychodzą z nich te emocje, tak. Jak oni byli gnębieni, tak oni teraz chcą odpłacić się tym, prawda, tą, tą nienawiścią, tą agresją. No i naprawdę bardzo przekonująco to pokazano. I warto też powiedzieć, że cały odcinek jest bardzo spójny. Jest, wszystko się idealnie, w mojej opinii, zazębia. I dalej jest tak, że serial idzie tropem gry. Część rzeczy zmienia, ale to są tylko modyfikacje. Jak na przykład Caitlyn, której w grze nie było, tak? To jest jakby postać dodana, którą jakby fajnie wpleciono w cały wątek, tak żeby jeszcze lepiej połączyć losy Joela i Ellie. Jakby bardzo dobrze jest jakby pokazano w, w kontekście też, w kontekście Henry'ego i Sama. Ich drogi się spotkały, tak? I tak jak mówiłem, serial idzie bardzo wiernie w, w tropem gry, materiału źródłowego, ale w, w bardzo, w bardzo ciekawy sposób modyfikuje, modyfikuje wątki z gry, dodając bądź też rozwijając te istniejące. Część, część scen, jak na przykład ten taki bunkier w grze, jest to przedstawione jako bunkier, gdzie jakaś tam osada mieszkała, gdzie była ta bramka, na przykład scena, gdzie Ellie z Samem grają w piłkę, to, to też zostało tutaj oddane. Skrócono tą wersję, skrócono, skrócono ten moment, aczkolwiek dodano, pew, pew, znaczy dodano, bardzo, bardzo ciekawie to pokazano, ponieważ jest to skrócona wersja, ale są takie momenty, w których właśnie Ellie nawiązuje bardzo fajną relację z Samem. Tutaj w, warto nadmienić, że w grze Sam był w tym samym wieku co Ellie, czyli miał czternaście lat, a tutaj Sam jest młodszy o sześć lat. W, w tym w serialu Sam ma osiem lat, ale to nie przeszkadza, nie przeszkadzało scenarzystom, żeby bardzo fajnie pokazać, jaką dobrą relację Ellie złapała właśnie z, z Samem. No i też na przykład Joel z Henrym też mają takie jakby etapy, prawda? Na samym początku, jak tylko Joel się dowiaduje, że Henry był kolaborantem, to w ogóle jakby nie chce z nim rozmawiać, ale później no, w miarę jak sam się reflektuje z tym, że troszeczkę niesprawiedliwie go potraktował, no i później Henry mu się przyznaje, co musiał zrobić, dlaczego został kolaborantem, czyli że musiał zdobyć ten lek dla, na białaczkę dla Sama. No i też na przykład pokazane jest z drugiej strony Caitlyn, jak ona jakby dąży do tego, żeby złapać tego Henry'ego, jak bardzo jej na tym zależy. No i też pokazano jakby jej szaleństwo, ale z drugiej strony też jakby to, jak ona przeżywa tą stratę tego brata, tak? Widać, że to była bardzo mocna więź pomiędzy nią a bratem, którego, który zginął w więzieniu Fedry i, i głównym, główną win, winę zrzuca oczywiście na Henry'ego, którego wydał. No i w końcu dochodzi, mamy też takie sekwencje, w których obie pary podróżują i wzajemnie jakby tam pomagają sobie. Pokazane jest też, że Henry jest takim lekkoduchem i Joel musi go troszeczkę stopować, żeby... Bo Joel zawsze jest taki ostrożniejszy, prawda? Zawsze patrzy na każdą, za każdy zakamarek i szuka zagrożeń wpierw, a dopiero potem decyduje się, żeby iść i, i podążać daną, daną trasą.
A Henry jest właśnie taki, takim raptusem troszeczkę, że widzi, o, nie, nic nie słychać, dobra, to idziemy. I w długą, dzida, no nie? Więc tutaj jakby Joel go trochę stopuje. No i do, w końcu docieramy do słynnej sceny ze snajperem. Muszę wam przyznać, <laughs> że nie wiem, jak oni to robią, ale po prostu znowu kolejny raz scena była kub, kubek w kubek, lokalizacja, no idealnie dobrana. Jedyny, jedyna zmiana to po prostu zmienili czas. Zrobili to w nocy i uważam, że jest to, bardzo, to był bardzo dobry pomysł. Gra świateł, inne cienie. Uważam, że to był świetny, świetna decyzja. I też w tym wypadku scenarzyści dużo zmienili w stosunku do gry, no bo okej, w grze było tak, że tam była walka z jakąś taką małą hordą zarażonych, prawda? Ale tutaj to już jest po prostu mega jadka. Mówię wam, po prostu jak zobaczyłem to, to mówię, o kurde, no niesamowite emocje. I ten Joel, który jak tylko dociera do tego budynku, z którego strzelał snajper, to okazuje się, że on właśnie osłania, osłania Ellie i też Henry'ego i Sama, ale głównie Ellie. I po prostu no, mega, mega super akcja, bo wpada na scenę Caitlyn z całym ruchem oporu, tropiąca właśnie Henry'ego. I pojawia się potem główny bedas, czyli główny zakapior, czyli Purchlak wreszcie. I po prostu zrobiono go świetnie. Muszę przyznać, że no jest, jest wolny, jest przeraźliwie wolny, ale na, no te ruchy ma takie, znaczy nie jest przeraźliwie wolny, ale jest, jest wolniejszy od zarażonych, ale po prostu ma te, czuć jego ciężar, tak? Te stąpanie i takie charakterystyczne jakby trzęsienie, prawda? I no, to jego wejście można było zobaczyć w niektórych trailerach, ale świetnie to wygląda. Bardzo fajnie zrobiony postać tego purchlaka. No i też pokazana jest właśnie ta jego brutalność, co on robi z, z ofiarami. Tak więc no, świetnie to zostało zrobione, oddane. No i też pokazane jest właśnie, że nie, nie chcieli z nim walczyć, tak? Ta, ta, cały, cały ten ruch oporu próbował z nim walczyć, ale Joel zauważył, że kiepsko im to idzie i po prostu w tył zwrot, nie bawimy się w żadną walkę, tak? Zresztą w grze, z tego co wiem, to też chyba to jest, nie, nie było tak, że trzeba było z nim walczyć, tak? Można było ich obejść, spróbować ich obejść i nie walczyć z nimi, tak? To była opcja. Nie zawsze, ale z tego co pamiętam, tak było. No, tak więc dochodzimy do finałowej sceny.
No i na samym końcu, zresztą wiecie, jak w grze się skończyła historia Henry'ego i Sama. Tutaj akurat za dużo nie zmienili, ale przez całą drogę bardzo fajnie, bardzo mi się podobało, jak Ellie nawiązała to właśnie tą relację z Samem i też pokazane było uczucia Ellie, jej współczucie, jakby taką, no nie wiem, czy można to powiedzieć, taka siostrzana, siostrzane uczucie, ale to taki, może to jest takie koleżeństwo, przyjaźń, no przecież ona jakby, no też jest w pewnym sensie, no, no jest nastolatką, tak, no ale też potrzebuje jakby kontaktu jakichś rówieśników, bądź też e, dzieci e, w całym tym świecie, gdzie widzą, wi, widzi non-stop tylko przemoc, prawda? Więc to zostało bardzo, bardzo ładnie przedstawione i bardzo fajnie zagrane, tak? No i jak sam przyznaje się Ellie, że pokazuje jej miejsce ugryzienia i widać, że to już infekcja się wdaje, no to ona jakby, tak żeby go uspokoić, to ona mu pokazuje te swoje znamie i, i pokazuje mu, że ona jest odporna. I bardzo mi się podobało to, że ona wzięła nóż, rozcięła sobie nadgarstek i mówi, i napisała właśnie mu na tej, bo to też jeszcze wa- ważne, że oni się porozumiewają, Henry z Samem językiem migowym, a, a Ellie z Samem porozumiewała się tak, że albo mówiła wolno i sylaba po sylabie pokazywała, żeby widział z, z ruchu ust, ruchu warg sam, żeby widział, co ona mówi, albo na takiej tabliczce, którą Sam ma. Jest taka tabliczka, jak może w dzieciństwie mieliście, to jest coś takiego, że jakby taki piasek w środku jest i takim pisakiem się pisze na niej, na niej i jak się podniesie kartkę, to to się zmazuje, tak? I znowu jest taka jakby czysta, czysta kartka. No i właśnie w ten sposób oni się porozumiewają. No i ona mu napisała, że jej krew jest lekarstwem, tak? I, i wzięła tą krew i przyłożyła jakby do tej rany, tak żeby on się uspokoił, tak? No naprawdę w, mm, fajny odcinek, taki emocjonalny, ale w takim emocjonalnym, bardzo pozytywnym sensie, czyli że no, no, te, te uczucia pomiędzy bohaterami nie były jakieś sztuczne, tylko one zostały po prostu w bardzo, w bardzo dobry sposób zbudowane. Tak więc dla mnie odcinek najlepszy ze wszystkich, bardzo mi się podobał. No i nie mogę się doczekać kolejnych, bo no, ten, ten odcinek naprawdę w, zrobił na mnie ogromne wrażenie i z przyjemnością czekam na odcinek szósty.
Tak więc dzięki Wam serdecznie, że jesteście. Dziękuję za uwagę. Napiszcie, jakie były Wasze wrażenia z tego odcinka, jak odbieracie serial do tej pory. Z chęcią poczytam i podyskutuję w, w komentarzach pod filmem. Dzięki wielkie, że jesteście. Pozdrawiam. Do następnego. Cześć.